Witam Państwa w naszym nietypowym radiu. To radio bez studia, stąd być może słychać rozmaite odgłosy. Proszę Państwa, w magazynowym wydaniu pod hasłem To nas bulwersuje opublikowaliśmy pierwszą część tekstu Krzysztofa Rokosza pod tytułem Inwazja gejów. Przytoczyliśmy przykłady, które pokazują, że homoseksualiści nie pozwalają heteroseksualnym zapomnieć o swoim istnieniu. Oto jeden z nich. Wiceburmistrz Heidelbergu pozwał do sądu podległy mu urząd, bo odmówiono mu prawa do dodatku małżeńskiego należnego urzędnikom. Problem w tym, że pan burmistrz żyje w związku homoseksualnym. Gdyby odmowa przyznania dodatku spotkała heteroseksualnego burmistrza, to zapewne rzecz zostałaby wyjaśniona na zwykłej drodze urzędniczego postępowania, ponieważ trafiło na geja, sprawie nadał międzynarodowy rozgłos. W poniedziałkowym wydaniu Super Nowości wyjaśniamy, skąd się biorą zachowania i preferencje homoseksualne. A co ponadto? Druga część cyklu Opętani egzorcyści, poruszająca opowieść osoby uwolnionej od działań demona. Plakat polskiej reprezentacji w piłce ręcznej. Drugi kupon Wielkiej Loterii Mieszkaniowej Apartament Roku. Pokażemy Państwu także, jak wygląda wnętrze mieszkania budowanego przez jednego z partnerów naszej loterii. Tak więc warto zapewnić sobie poniedziałkowe wydanie gazety Super Nowości, a jeśli ktoś nie może tego zrobić, niech przynajmniej odwiedzi naszą stronę sn24.eu.